Źle to wygląda.
Wybacz, ale czy my patrzymy na ten sam płonący niszczyciel?
Imperialny protokół nakazuje wycofanie się w bezpieczne miejsce.
Te statki polecą prosto do Theed. Na pewno zaatakują miasto.
Wszyscy natychmiast kierujcie się do Theed. Chyba mamy sposób, żeby ich zatrzymać.
Wasza wysokość.
Dowódco ryzykantów? Nasza czwórka musi wystarczyć. Zna się ktoś może na maszynach?
Ja.
Idziesz ze mną. Theed ma system obronny, który ma szansę powstrzymać Imperium. Niestety burza uszkodziła stacje przekaźnikowe w mieście. Bez tych stacji niczego nie uruchomimy. Rozdzielcie się. Naprawcie stację. Gdy skończycie, wrócicie do pałacu.
Jasne.
Tak. Jasne.
Co uruchamiamy?
Coś, co powstrzyma Imperium. Jak się nazywasz, żołnierzu?
Delmiko.
Del, do sektora zbliżają się posiłki Imperium. Możemy je powstrzymać, ale musisz włączyć ponownie te przekaźniki.
Tak jest.
Zabezpieczyć obszar. Musimy oczyścić to miejsce. Trzymać się blisko. Zapewnię ochronę.
Księżniczko, impuls jest prawie gotowy.
Dobrze, bo kończą nam się już kryjówki. Del, lubisz trzymać ludzi w napięciu.
Jestem gotów, wasza wysokość.
Mamy tutaj zbyt wielu szturmowców.
Ta maszyna to już za wiele. Rozpoczynam sekwencję detonacji.
Do pałacu!
Chyba wygraliśmy.
O, wasza wysokość.
Dobra robota, ale można się było tego spodziewać po oddziale Inferno.
Więc rozmawiała pani z Calrissianem.
Wyrządziliście całkiem sporo szkód sojuszowi.
Tak, proszę pani. Nie sposób temu zaprzeczyć.
Przyglądałam się waszej walce. To jasne, że nie uciekacie przed Imperium. Walka coś dla was znaczy.
Racja. Walczyliśmy całe życie. Zbyt długo zajęło nam odkrycie, że walczyliśmy po złej stronie. Ta wojna jeszcze potrwa. Chcemy wam pomóc, jeśli się zgodzicie.
Dzięki takim jak wy mamy wciąż nadzieję. To dzięki niej wygramy. Witajcie w Nowej Republice.
Dziękujemy. Senator Organa. Trochę minęło.
Tworzenie Republiki nie jest łatwe.
Jak ściganie imperialnej floty.
Będzie jeszcze goręcej, pani komandor. Potrzebuję pomocy. Jeden z naszych generałów zaginął. Wiem, że udał się na Takodane, ale nie odpowiada na wezwania. Musisz znaleźć.